Quando abbiamo iniziato a lavorare su questo progetto innovativo, abbiamo capito da subito che era importante tenerlo collegato alla storia dell'azienda, alla storia del marchio più importante di Kerakoll, il marchio H quaranta.
Kiedy rozpoczęliśmy pracę nad tym innowacyjnym projektem, od razu zrozumieliśmy, jak ważne jest powiązanie go z historią naszej firmy, z historią najważniejszej marki firmy Kerakoll, marki H czterdzieści. Przede wszystkim wybraliśmy nazwę H czterdzieści No Limits, która byłaby kontynuacją marki, a także aby w prosty, jasny i skuteczny sposób dawała poczucie pewności doskonałego układania, nawet w ekstremalnych warunkach, na wszystkich budowach i w każdych okolicznościach.
Innanzitutto abbiamo scelto un nome H quaranta No Limits che desse continuità al brand, ma che desse anche in modo semplice, chiaro ed efficace la sicurezza di una posa perfetta anche in condizioni estreme, su tutti i cantieri e in tutte le condizioni di posa. Siamo partiti andando a recuperare tutti gli imballi della linea H quaranta.
Rozpoczęliśmy od przeglądu wszystkich dotychczasowych grafik opakowań linii H czterdzieści.
Abbiamo voluto confermare lo storico colore viola, scegliendolo però in una tonalità molto più vivace, molto più forte, perché trasmetta alta tecnologia ed è sicuramente molto più riconoscibile in cantiere e in magazzino.
Pragnęliśmy kontynuacji historycznego koloru fioletowego, nadając mu jednak znacznie żywszy i silniejszy odcień, który mógłby wyrazić wysoką technologię oraz spowodować dużo większą rozpoznawalność na placu budowy oraz w magazynie.
Abbiamo anche voluto progettare un sacco che parli all'utilizzatore.
Chcieliśmy także zaprojektować taki worek, który będzie przemawiał do użytkownika. Dlatego zdecydowaliśmy się na tylko jedną wersję językową, aby w jasny sposób przedstawić cechy tej nowej technologii.
Abbiamo scelto di inserire una sola lingua proprio per essere chiari e dare tutte le informazioni utili su questa nuova tecnologia.
Zamieściliśmy tu cały zestaw informacji, poczynając od etykiety środowiskowej, która określa ekokompatybilność H czterdzieści No Limits zgodnie z Green Building Rating, a także piętnaście wyjątkowych właściwości produktu, które łączą w sobie czystą technologię i łatwość stosowania.
Abbiamo elencato, a cominciare dall'etichetta ambientale che definisce ecocompatibile H quaranta No Limits secondo il Green Building Rating, e abbiamo anche inserito quindici straordinarie caratteristiche del prodotto che uniscono pura tecnologia a semplicità applicativa.
Umieściliśmy informacje o wszystkich materiałach do układania, o wszystkich typach podłoża, o każdym przeznaczeniu i wszystkich obszarach zastosowania.
Sono stati riportati poi tutti i materiali di posa, tutti i sottofondi e tutte le destinazioni e campi di uso. Sul retro sono state poi elencate le indicazioni utili per preparare e applicare H quaranta No Limits e garantire una posa perfetta in tutte le condizioni.
Na odwrocie worka natomiast zostały wymienione wskazówki potrzebne do przygotowania i nakładania H czterdzieści No Limits dla zagwarantowania idealnego układania we wszystkich warunkach.
Questo sacco è dedicato ai nostri piastrellisti e ai nostri rivenditori, perché vogliamo rendere più semplice il loro lavoro in cantiere e in rivendita.
Worek ten przygotowaliśmy z myślą o naszych płytkarzach i sprzedawcach, ułatwiając im pracę na budowie i punkcie sprzedaży. H czterdzieści No Limits jest pierwszym strukturalnym klejem żelowym, elastycznym i wielofunkcyjnym, który jest dla nas jedyny i niepowtarzalny.
H quaranta No Limits è il primo gel adesivo strutturale, flessibile e multiuso che per noi è unico e inimitabile.